Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj przybliżę Wam historię strasznych eksplozji i wybuchów, w którym zginęli niewinni ludzie. Zobaczymy m.in. groby ofiar zamachów w Cytadeli Warszawskiej, wybuchu gazu w Rotundzie PKO Banku w Warszawie, czy groby ofiar wybuchu gazu w domu w Szczyrku. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Maciej Gąsiorowski. 13 października 1923 roku, tuż po godzinie 9, w Warszawie miała miejsce straszna eksplozja. Dokonano zamachu w Cytadeli Warszawskiej. W wyniku eksplozji prochu do artylerii ciężkiej zginęło 28 osób, a aż 89 zostało rannych. Były to głównie kobiety oraz dzieci, rodziny wojskowych. Uszkodzenia uległy wszystkie budynki w Cytadeli. Wybuch był tak silny, że naruszył także konstrukcje znajdujące się w okolicy. Ofiary, w tym małe dzieci, zostały pochowane na Powązkach Wojskowych w Warszawie w kwaterze 18, dzisiejsze A15. Do dziś pozostało zaledwie kilka grobów, które są w dość opłakanym stanie. Prochownia znajdowała się przy murze zewnętrznym Cytadeli, blisko 10 pawilonu, który w tym czasie zamieszkiwany był przez rodziny wojskowych. Rano przebywały tam głównie kobiety i dzieci. W wyniku eksplozji w miejscu prochowni powstał lej o głębokości kilkunastu metrów. Wybuch był słyszalny niemal w całej Warszawie. W pierwszych dniach po tragedii aresztowano aż 200 osób. Podejrzenia padły na komunistów i nacjonalistów ukraińskich. W wyniku zeznań Józefa Cechowskiego, członka komunistycznej siatki terrorystycznej, który poszedł na współpracę z policją, o przygotowanie zamachu oskarżono dwóch wojskowych: porucznika Walerego Bagińskiego z Centralnej Izby Zbrojmistrzów w Warszawie i porucznika Antoniego Wieczorkiewicza, pirotechnika. Wojskowi należeli do Komunistycznej Partii Polski. Od początku sierpnia 23 roku przebywali jednak w więzieniu i jedynym dowodem na ich powiązanie z zamachem było to, że odśpiewali pieśń Czerwony Sztandar w momencie eksplozji w Cytadeli Warszawskiej. Byli oni aresztowani za działalność na rzecz obalenia ustroju i organizację ataków bombowych w kwietniu i maju 23 roku w Warszawie i Krakowie.
Obu wojskowych skazano na karę śmierci, którą po akcie łaski okazanym przez prezydenta Stanisława Wojciechowskiego zamieniono na 15 lat pozbawienia wolności. Historycy po latach twierdzili, że proces był policyjną prowokacją, a główny świadek i oskarżyciel Józef Cechowski był etatowym policyjnym donosicielem. Bagiński i Wieczorkiewicz zostali zastrzeleni 29 marca 1925 roku przez konwojenta, 29-letniego policjanta Józefa Muraszko. W ramach porozumienia ze Związkiem Radzieckim mieli oni zostać wymienieni na polskich więźniów politycznych, polskiego konsula w Gruzji Józefa Łaszkiewicza z żoną i córkami oraz księdza Bronisława Usasa, którzy byli więzieni w moskiewskiej Łubiance. W pociągu na granicznej stacji kolejowej Kołosowo w pobliżu miasteczka Stołpce Bagińskiego i Wieczorkiewicza zabił Muraszko, który znany był ze skrajnie prawicowych poglądów. Został skazany za to tylko na 2 lata więzienia. Sąd uznał, że działał z pobudek patriotycznych w stanie silnego wzburzenia duchowego. Po roku odsiadki wyszedł na wolność i zmienił nazwisko. Prawdopodobnie został zwerbowany przez gestapo. Na początku wojny podziemie wykonało na nim wyrok śmierci. Józef Cechowski zginął w 1925 roku zastrzelony przez Naftali Batwina, który został skazany na karę śmierci i stracony we Lwowie. Kilka dni wcześniej miał miejsce pierwszy zamach na Cechowskiego. Władysław Hibner, Władysław Kniewski i Henryk Rutkowski zostali za to skazani na karę śmierci i straceni na stokach Cytadeli. Wybuch gazu w rotundzie banku PKO w Warszawie. Do tragedii doszło 15 lutego 1979 roku podczas tzw. Zimy Stulecia. O godzinie 12:37 Warszawa zamarła. Zginęło 49 osób, a ponad 100 zostało rannych. Była to największa tragedia w powojennej historii Warszawy. Ostatnią ofiarę wydobyto ze zgliszczy 3 dni po tragedii. W akcji ratunkowej jednorazowo pracowało około 200 strażaków i żołnierzy. Przyczyną dramatu była nieszczelna instalacja gazowa w podziemiach budynku. Elementy antresoli spadły na zgromadzonych ludzi, poraniły ich też szyby z okien. W środku znajdowało się wówczas 170 pracowników i około 300 klientów. Prawdopodobną przyczyną rozszczelnienia się gazu była bardzo niska temperatura. Do tragedii przyczyniły się także drgania podłoża wywołane przez przejeżdżające pod ziemią pociągi okolice dworca centralnego.
Rozważano także atak terrorystyczny i próbę napadu jako przyczynę tragedii. Jedną z teorii był zamach mający odsunąć ekipę Edwarda Gierka od władzy. Z raportu wynika, że katastrofę spowodowały nie tylko nieszczęśliwy splot zdarzeń i zima stulecia. Winna była też władza. Do katastrofy nie doszłoby, gdyby nie bałagan i zaniedbania. 3 lata wcześniej z powodu migracji gazu podobna eksplozja miała miejsce w Gdańsku. Zginęło wówczas 17 osób, ale nikt nie wyciągnął z tego wniosków. Mówił jakiś czas temu historyk profesor Antoni Dudek. Sama rotunda została zniszczona w 70%. Obiekt powstały w 1966 roku, został jednak odbudowany i cieszył oko warszawiaków i turystów do 2017 roku, kiedy to został rozebrany mimo wpisu do rejestru zabytków. Na miejscu starej rotundy powstaje Rotunda 2, która miała zostać oddana do użytku w czwartym kwartale 2018 roku. Budowa jednak ciągle trwa. Spora część ofiar pochowana jest na Cmentarzu Północnym w Warszawie. Ich groby musiały zostać wykonane bardzo szybko, nie tylko z powodu wielkich mrozów panujących podczas zimy stulecia. Władza zakazała także rodzinom pisać na nagrobkach, że osoby zginęły tragicznie.
4 grudnia 2019 roku w Szczyrku doszło do wybuchu gazu w domu jednorodzinnym przy ulicy Leszczynowej. Zginęło wówczas 8 osób. Śmierć ponieśli Józef Kaim, jego żona Jolanta, bratanek Wojciech oraz jego małżonka Anna i troje dzieci: 3-letni Jaś, 4-letnia Marcelina i 9-letnia Michalina. Zginął także 8-letni Szymon, wnuk Kaimów. Wojciech był instruktorem narciarstwa alpejskiego i prowadził szkółkę Kaimówka. Do tragedii doprowadzili robotnicy, którzy remontowali pobliską drogę. W areszcie dalej przebywa Roman D., szef firmy budowlanej, który oskarżony jest o przyczynienie się do tragedii. Na wolność wyszli niedawno natomiast Marcin S., operator wiertniczy, oraz jego pomocnik Józef D. Mężczyznom grozi do 12 lat więzienia. Rodzina Kaimów pochowana jest we wspólnej mogile na cmentarzu w Szczyrku. Dziękuję za obejrzenie kolejnych Niezapomnianych. Na następny odcinek będziecie musieli trochę poczekać. Robimy sobie małą przerwę. Przygotowujemy dla Was specjalny odcinek o tragicznych śmierciach polskich żużlowców. Do zobaczenia!